Siemanko ludziska, z tej strony Rayman i dzisiaj jest ze mną ssnejksdz i kończymy mapkę um, Biosphere Island, czy coś w ten deseń.
Cześć. No coś w tym rodzaju. Dobra.
No.
I teraz y, bez zbędnego owienia w bawełnę, gdzie mamy iść?
Zos... Um, tam za nami jest, tylko weź sobie trochę mięsa.
Wow, ale lock.
To się na pewno przyda.
Mianusa.
Mięsa.
Mianusa.
Mięsa.
O fuck, dobra.
Dobra.
A jak się kupuje?
Przewijasz tam.
A ja nie mam kości. A nie, są kości.
Ale nie tylko kośćmi.
Mm. Dobra, mam.
Dobra, chodź.
Czekaj, najem się.
No ile można czekać?
Dobra, gdzie ja... A, tam.
No tu. A, <laughs> haha.
A. Kurde, no. A mi zlagowało. Lagi, lagi, lagi.
Dobra.
Zombiaki.
No. W diaks, w diaks z mieczami i w diaks E Q.
Fuck. Wow.
Więc jak, jak cię siekną, będzie źle.
Wow, wow, wow. Już mnie raz sieknął. Jest! Patrz.
O, mam diaks buty.
O, tam...
Ho, ho, ho.
Tam jest trochę więcej.
Oj, fuck, lagi. Lekkie. Znaczy nie.
No, lagi lekkie.
Nie, ja, u mnie, fuck, u mnie klatkuje, klatkuje.
Ja tak samo.
Weź pomóż, kurde, trzech tu mam.
To jak ci mam pomóc?
No nie wiem, przyjść z tą dupą tutaj. No weź trzy, dwa i pół serduszka.
O fuck. On tu wlazł.
Dwa i pół serduszka, ja pierdzielę. I ja pierdzielę, ja trójkę rozwaliłem, a ty kurde się z jednym męczysz.
Jak on tam wlazł na górę? Oj tam, oj tam.
Yy, czekaj, dobra, to mam tu.
Ale nie ma strzału.
Jak nie masz strzału?
Nice. Też mi się skończyły strzały.
Przecież te łuki są na nieskończoność.
Jest! Miecz! Mi wypadł.
Jak się mogły strzały skończyć, jak te łuki są enchantowane na nieskończoność?
No nie, no strzały mi się skończyły. Jakby mi się nie skończyły, to bym nie komentował, że mi się nie skończyły.
Hmm. Jakież to głębokie i płytkie zarazem. No gdzie ty już wlazłeś? No a tu jeszcze jeden został.
Aha, no to okej. Ale coś płyty nie można, nie mamy.
Czytasz to, co wyskakuje, czy tylko tak ignorujesz to?
Ignoruję.
No to właśnie boss nas wyzywa, że jesteśmy idiotami i, i, i nie uda nam się stąd uciec.
No nice.
No i właśnie musimy zgarnąć dwie płyty teraz, żeby wyjść. Chodź na lewo, bo będzie łatwiej.
Dobra.
Tam jest właśnie ten główny boss.
O.
Fajnie, a ja nie ma strzał. Nice.
To ja go zdejmę, nice.
O, ale laguje.
Fuck!
O kurde.
Jak ja nie lubię pigmenów. Dobra, odsuń się.
To mi laguje.
Ale co, w sensie, że lagi internet, czy w sensie, że klatki?
Klatki.
To mi też właśnie klatki teraz spadają co chwilę, tak.
To chyba wina serwera.
No, wina serwera, że ci klatki spadają.
No, bez jedna, ale obydwu mam, no to...
No, ale czy w tym samym czasie?
No to raczej tak.
No raczej nie. Chodź, tu jeszcze zostało.
What the fuck?
No chodź, tu jest jeszcze tego ścierwa.
O kurde. Fuck, fuck. Aj, od tyłu.
Nice.
Nie lubię od tyłu, jak mnie zabijają.
<laughs> Nie
Bez skojarzeń. <laughs>
Mówi, mówisz, że nie lubisz od tyłu, tak?
Tak.
Hmm.
To chyba by było dziwne, jakbym mówił, co?
Dobra, nie, ja nic nie mówię.
<laughs> Te, te, jasne, jasne.
Sam, sam to, sam to powiedziałeś.
Zboczeńcy.
Ej właśnie, a tak w ogóle słyszałeś o tym, że Miss Nastolatek Stanów yy, grała w filmie porno? I koronę jej zabrali?
Tak?
No, dzisiaj słyszałem.
Bis nastolatek?
No, Miss Nastolatek.
Nie chwaliłeś się.
No teraz się... <laughs>
<laughs>
A tak wiesz.
Znowu te żółte gówna latają.
A tak... Fuck. Tak ogólnie wszyscy byli z niej dumni, tam wiesz, ca cała miejscowość, a tutaj się nagle okazało, że żeby wystąpić w tym konkursie, grała w filmie porno.
Mhm. No to...
Więc bardzo ciekawie, bardzo ciekawie, nie uważasz?
Dziewczyna ma fajne życie, ciekawe.
No. Ej, spadły ci klatki w tym momencie?
Nie.
Mm, dobra, to mi coś tylko. Tak mi z pięćdziesięciu, nie, sorry, z sześćdziesięciu spadło nagle na siedem. Więc nie wiem w sumie.
Oj, chyba niepotrzebnie tam płytę wyciągnąłem.
No, włóż ją. Jeszcze i tak jedna jest potrzebna. Musimy, musimy załatwić Wintera.
Aha, dobra. Kogo?
Wit, Wither.
Z Mengintera. Kurde, no to mi sklatkował akurat.
No weź w niego napieprzaj, a nie w te zombiaki. No bo dobra, w sumie z zombiaków może coś...
Ale czym mam go? Niby?
Z łuku! Aż mu się tryb obron...
Jak nawet nie mam strzału.
No to rzucę ci zaraz jedną.
<laughs> W, w jedną to sobie możesz rzeczy wsadzić.
No. No masz przecież łuk z ten, zenchantowany na nieskończoność.
No mam taki zenchantowany. Aha, no chyba, że... Nie, nie ten. Jeszcze jeden mam. No nie ma, nie ma żadnego łuku zenchantowanego na nieskończone.
No to ci rzucę strzałami i sobie jedną zostawię. No ale chodź tu może.
Spoko.
I łap buty.
Maroko.
I łap, łap to, a ja się...
Zombie, zombie. Buty. Mm.
Dobra, czekaj. Trzeba najpierw zombiaki pozałatwiać dookoła.
Zgadzam się polać ci.
Czekaj, dobra, tu mam jednego. Fuck!
Kur...
Wow, ale mi wyrzuciło. Widziałeś to?
A, no, atomówką kurde rzuca.
Weź, bo ja w ciebie biję zamiast w zombiaki.
No. No.
<laughs> No mówiłem.
Mhm. Mhm. Mhm.
No aha. Mówiłem odsuń się, ale nie.
Mhm. Mhm.
Aha.
<laughs> Jasne, jasne.
Ale chodź.
Jak on napisze tym? Gdzie on w ogóle jest?
No tu. Nad, nade mną!
What the fuck? A, dobra.
No. Wziąłeś te strzały i w ogóle? Bo inaczej go nie załatwimy.
Wziąłem, wziąłem, wziąłem.
No weź, bo mnie zaraz załatwi gnój. Strzelaj w niego.
No łatwo ci powiedzieć.
No. Trzeba go do połowy życia zjechać, fuck. No weź, kurde, nie możesz dać mu się uleczyć ani trochę. Wtedy przesrane.
Kurde, muszę się uleczyć trochę. Gdzie on jest? What the fuck? Ej, no plecy mi robi. Co za kamper.
Ba...
Tylko od pleców atakuje.
Bana mu. Chodź tu pomóż.
Dokładnie.
No.
Fuck.
No i gdzie on teraz jest?
<clears throat>
I się uleczy przez ciebie, ja pierdzielę.
No co ja mam ci poradzić?
No nie wiem, nie da się tak łatwo mu zabijać.
Łatwo.
No łatwo, jesteś łatwy.
<laughs> Nie mów tak do mnie.
Weź go przez chwilę na siebie, mam pół serduszka.
No chyba nie.
No chyba tak.
Ja też mam rodzinę, życie i...
Ty nie masz życia.
<laughs> Jak nie mam.
Ja go będę z daleka napieprzać, tylko żeby do mnie nie przefrunął. Weź go za tamtej wieży może.
Wow, fuck.
Dobra, czekaj, trochę mi się zregenerowało. Mogę iść. No strzelaj do niego z łuku. Bo jak go nie bijemy przez dłuższy czas, to się uleczy.
No. Ja pieprzę. Gdzie on jest?
A nade mną może. Dobra, ej, dawaj, teraz go, teraz go z miecza. Z miecza go. No. <laughs> Nie, nie, uleczy się. Dawaj go, nie może się uleczyć.
Szybko, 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 szybko.
Wow, ale gnój.
What the fuck?
Dawaj go, dawaj go, wypnij go. Jest!
Jest!
Jest, jest. Nether Star.
Nie wypadła płyta.
Wypadła, pyta ja mam. Patrz, co jeszcze z niego wypadło.
O. No chyba, że tak.
No chyba, że... Zobacz, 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 co mamy Nether Stara. O mój Boże, ale...
Czemu ty chodzisz w ziemi?
<laughs> Bo lagi są? Wczor... Czekaj, ogólnie wczoraj na materiale ty chodziłeś u mnie w ziemi.
<laughs> No co fajnie.
O, patrz, książka.
To już koniec mapy?
No, mówiłem, że dziesięć minut nam jeszcze wtedy materiału zostanie.
Matko. No to co? Wojna na, na śnieżki.
E, fuck. <laughs> Nie mogę cię bić. Ej, mogę cię, ale ze śnieżki ci nie mogę. The fuck?
No bo śnieżki chyba ogólne są. E, e, e. Bez takich mitów.
No i... <laughs> Dobra, no to co, no to pożegnamy się.
No i to, no to teraz może ja się pożegnam, co?
No, dobrze.
No to, no to chodź, już się ustawimy jakoś.
Dobra, czekaj. O, tu jest taki, tu jest taki fajny napis thank you.
Czy coś na pożegnanie.
Tak się ustaw, żeby to w tle było widać ładnie.
No. Dobra. Czyli niech będzie F pięć.
F pięć, ale dwa razy F pięć.
Tak, tak.
Dobra, chodź tu, chodź tu.
No to chodź tu, chodź tu.
Ej, wiesz co, ja tak na koniec walnę takie nasze wczorajsze fejle. Znaczy, głównie twoje.
O. Dobra, <laughs> stawaj tu, obok mnie.
Żeby nie było tak krótko. No czekaj, gdzie ty jesteś?
O, dobrze stoisz, dobrze stoisz. A więc dziękujemy wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. To była e, druga część... <laughs> Mam wyszczałem. To była druga część e, naszych faili na mapie... E, jaka to była mapa?
E, Bioshop i Invasion. O, Invasion, właśnie, nie Island, tylko Invasion.
Hmm. I grałem z użytkownikiem PLRayman.
No, dziękuję za uwagę, no to cześć.
No, pozdrowienia. No i na razie.
No, cześć.
Cześć.
Dobra, no licz, licz sobie jak potrafisz. Trzy. No. Dwie. Jeden.
O kurde.
<laughs>
<laughs> Jeszcze nie.
Czekaj, no ale czekaj, teraz ja